Holandii chcielibyśmy zatankować. Co musimy mieć? Taką końcówkę z takim zakończeniem, którą dokręcamy. Pistolet w ten sposób. Wkładamy go idealnie na elementy, dociskamy i tankujemy. Po zatankowaniu odpuszczamy, przekręcamy i wyciągamy. Odkładamy. Poczekaj jeszcze chwilę. Mamy jeszcze inne końcówki, ale te końcówki to są do tankowania w Niemczech i to będzie w następnym programie, odcinku.